Na scenie życia rozgrywają się opowieści, które emanują własnym, niepowtarzalnym blaskiem. Historia Elżbiety Zającówny jest jedną z nich. Wyobraźmy sobie artystkę, która, stawiając czoła rzadkiej chorobie, przekuwa swój ból w formę ekspresji artystycznej i źródło współczucia. A co jeśli powiemy, że ta droga życiowa przeplata się z losami błogosławionego Carlo Acutisa, młodego człowieka, który również zmagał się z przeciwnościami, lecz w Eucharystii odnalazł fundament swojej siły? Elżbieta, znana ze swojego talentu w polskiej kinematografii, nie tylko zachwycała widzów, ale także podniosła się z cienia choroby von Willebranda, pisząc na nowo scenariusz swojego życia. Carlo, pomimo choroby nowotworowej, nie poddał się, rozświetlając świat wiarą i miłością do Eucharystii, dając świadectwo o niezłomności i celu w życiu. Czego możemy nauczyć się z ich biografii o wartości odnajdywania sensu w obliczu cierpienia? W tym tekście zbadamy, w jaki sposób duchowość może być niczym latarnia morska w czasie naszych osobistych burz. Przygotuj się na refleksję, która ma potencjał poruszyć serce i zainspirować do osobistych poszukiwań. Przyjrzymy się jej odważnej walce z chorobą von Willebranda oraz temu, jak jej życie i spuścizna łączą się z naukami i cudami błogosławionego Carlo Acutisa, a także znaczeniem Eucharystii. W historiach ich życia Elżbieta, jak wielu z was wie, była gwiazdą na firmamencie polskiego kina i telewizji. Jej kreacje w kultowych produkcjach takich jak Vabank i Seksmisja zdobyły uznanie publiczności. Magnetyczna prezencja na scenie i ekranie uczyniła ją ikoną środowiska artystycznego. Jednak za tym blaskiem kryła się kobieta, która stawiała czoła głębokim, osobistym wyzwaniom. Choroba von Willebranda, rzadkie schorzenie wpływające na krzepliwość krwi, stała się przeszkodą, zmuszając ją do rezygnacji z wielu aspiracji, w tym z obiecującej kariery sportowej. Jednak tym, co czyni historię Elżbiety prawdziwie inspirującą, jest jej odporność i determinacja. Zamiast ulec ograniczeniom narzuconym przez chorobę, postanowiła przekierować swoją pasję na aktorstwo. Ten wybór nie tylko pozwolił jej rozwinąć karierę, ale także dał jej platformę do dzielenia się swoim doświadczeniem z innymi, którzy zmagają się z podobnymi wyzwaniami.
W jednym z wywiadów powiedziała: kiedy poważnie zachorowałam, zrozumiałam, co naprawdę jest ważne w życiu. Te słowa zachęcają do refleksji nad tym, co naprawdę cenimy i jak pokonujemy trudności. W tym kontekście napotykamy piękną paralelę z życiem błogosławionego Carlo Acutisa. Carlo Acutis był młodym Włochem, który również zmagał się z ciężką walką z białaczką. Poświęcił swoje życie na dzielenie się pięknem Eucharystii. Uważał, że Eucharystia jest kluczem do jego więzi z Bogiem i zaangażował się w dokumentowanie cudów eucharystycznych na całym świecie, wykorzystując technologię w służbie wierze. Zarówno Elżbieta, jak i Carlo pokazują, że duchowość może być drogowskazem w ciemności. Podczas gdy Elżbieta odnalazła cel w sztuce i wspieraniu innych, Carlo poświęcił się szerzeniu wiary w Boga. Działalność Elżbiety nie ogranicza się tylko do sukcesów artystycznych. Po doświadczeniu choroby stała się orędowniczką spraw społecznych, pełniąc funkcję wiceprezesa Fundacji Polsat, gdzie poświęciła się poprawie jakości życia potrzebujących. Uczymy się od niej, że nawet w obliczu osobistych wyzwań możemy wpływać na życie innych, przyczyniając się do tworzenia lepszego świata. Podobnie jak Elżbieta, Carlo Acutis również pozostawił po sobie inspirujące dziedzictwo. Wierzył, że obecność Chrystusa w Eucharystii jest kluczowa do stawienia czoła wszelkim wyzwaniom, jakie życie może przynieść. Jego niezłomna wiara inspiruje do odkrywania piękna duchowości i znaczenia utrzymywania głębokiej więzi z Bogiem. Rozważając historię Elżbiety Zającówny i Carlo Acutisa, zachęceni jesteśmy do refleksji nad własną duchową drogą. W jaki sposób możemy odnaleźć sens i cel w życiu? Jakie talenty dał nam Bóg i jak możemy ich użyć, aby służyć innym i czcić Jego wolę? Eucharystia oferuje nam niewyczerpane źródło łaski i duchowej odnowy, zapraszając do komunii z Bogiem. Drodzy przyjaciele, łącząc się w duchu wiary, zapraszam Was do wspólnego zgłębienia refleksji, jakie niosą historię życia Elżbiety Zającówny i błogosławionego Carlo Acutisa. Mam nadzieję, że ta filmowa podróż pozwoli nam wspólnie odkryć cenne lekcje, które te niezwykłe postacie mają nam do zaoferowania. Zachęcam Was serdecznie do dzielenia się swoimi przemyśleniami i spostrzeżeniami w sekcji komentarzy. Wasza obecność jest zawsze mile widziana i wzbogaca naszą dyskusję.
A jeśli jeszcze nie dołączyliście do naszej społeczności, teraz jest idealny moment, aby zasubskrybować kanał. Niech ten czas poświęcony na naukę i wymianę myśli stanie się dla nas inspiracją do życia każdego dnia z większą świadomością celu i radością, nawet w obliczu wyzwań. Niech Bóg będzie z wami, a pokój Chrystusa niech was przepełnia. Naszą przewodniczką po ścieżkach wiary i pokonywania trudności będzie Elżbieta Zającówna, a towarzyszyć jej będzie błogosławiony Carlo Acutis, którego życie duchowe było niezwykle bogate. Przyjrzymy się fragmentowi Ewangelii Jana 6, 53, 54, gdzie Jezus mówi: kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne. Te słowa zapraszają nas do głębszego zrozumienia Eucharystii, nie tylko jako religijnego obrzędu, ale jako życiodajnego źródła duchowego wzmocnienia. Ten fragment z Ewangelii podkreśla, jak istotna jest Eucharystia w życiu chrześcijan, szczególnie w momentach próby i cierpienia. Elżbieta, zmagając się z chorobą von Willebranda, stawiła czoła trudnościom, które mogłyby przyćmić jej talent i zniweczyć marzenia. Jednak w tej walce odnalazła siłę i przekierowała swoją pasję na aktorstwo, stając się inspiracją dla wielu dzięki swojej niezłomności. Podobnie jak Eucharystia jest źródłem życia dla wierzących, tak poszukiwanie sensu przez Elżbietę w trudnych chwilach jest dowodem na to, że nawet w najcięższych momentach możemy znaleźć połączenie z czymś większym, co nas wspiera i daje nadzieję. Życie Carlo Acutisa z kolei ukazuje, jak Eucharystia może stanowić centrum siły i motywacji. Z głębokim przekonaniem twierdził, że Eucharystia jest jego autostradą do nieba. Zrozumiał, że karmiąc się rzeczywistą obecnością Chrystusa w Eucharystii, może z odwagą stawić czoła swojej chorobie. To duchowe zjednoczenie nie tylko go umacniało, ale również motywowało do życia z jasno określonym celem prowadzić innych do poznania tego samego źródła życia i nadziei. Zarówno Elżbieta, jak i Carlo w swoim życiu kierowali się poszukiwaniem głębszego sensu. Pokazują nam, że trudności i przeciwności losu mogą prowadzić do pełniejszego zrozumienia tego, co w życiu naprawdę istotne. Elżbieta, angażując się w działalność społeczną i wychowując córkę, odnalazła cel, który ją przekraczał. Carlo natomiast wykorzystał swoje krótkie życie, aby głosić Ewangelię i dzielić się swoim doświadczeniem Eucharystii, stając się przykładem Wiary i miłości bliźniego. Fragment z Ewangelii Jana, który rozważamy, zachęca nas do refleksji nad życiem wiecznym, które Jezus obiecuje tym, którzy spożywają Jego ciało i piją Jego krew. Ta obietnica dotyczy nie tylko życia po śmierci, ale także pełni życia, której możemy doświadczać już teraz. Eucharystia ofiaruje nam możliwość trwania w komunii z Chrystusem, a ta komunia nas przemienia, wzmacnia i pozwala stawiać czoła życiowym wyzwaniom z nadzieją i odwagą. Podobnie jak Elżbieta znalazła wsparcie w swojej sztuce i służbie innym, tak Eucharystia jest codziennym zaproszeniem do zjednoczenia z miłością Boga, która objawia się w naszym życiu. Patrząc na życie Elżbiety, dostrzegamy, że Eucharystia jest wezwaniem do działania. Przypomina nam, że nasza wiara powinna być przeżywana, wyrażana i dzielona z innymi. W chwilach bólu i niepewności możemy znaleźć w Eucharystii nie tylko ukojenie, ale także niezbędną siłę do działania na rzecz innych, tak jak uczyniła to Elżbieta, zostając wiceprezesem Fundacji Polsat. To echo przesłania Chrystusa, który wzywa nas do miłości i służby. Eucharystia zaprasza nas również do refleksji nad naszą własną duchową drogą. Jak możemy czerpać z tego źródła życia? Jak możemy żyć Eucharystią w naszym codziennym życiu? Odpowiedź kryje się w naszej gotowości do poszukiwania obecności Chrystusa w każdej chwili, w dążeniu do życia miłością i współczuciem w naszych relacjach z innymi. Podobnie jak Elżbieta i Carlo, jesteśmy wezwani do tego, aby być światłem w ciemności, przekształcając nasze zmagania w możliwości wzrostu i służby. Podsumowując, życie Elżbiety Zającówny i Carlo Acutisa ukazuje, jak Eucharystia może być źródłem siły, nadziei i celu. Karmiąc się ciałem i krwią Chrystusa, odnajdujemy życie wieczne, które On nam obiecał, a to życie umożliwia nam pełne przeżywanie każdego dnia, intensywną miłość i ofiarną służbę. Niech każdy z nas czerpie inspirację z tych niezwykłych przykładów wiary i miłości. Idąc za ich wzorem, nieustannie poszukujemy obecności Chrystusa w naszej egzystencji, pozwalając, by Eucharystia nas przemieniała. Elżbieta Zającówna, ikona polskiego kina, zasłynęła nie tylko talentem aktorskim, ale także niezwykłą umiejętnością pokonywania przeciwności losu. Jej biografia stanowi uosobienie wytrwałości. Od pierwszych kroków w świecie aktorstwa po międzynarodowe uznanie mierzyła się z wieloma wyzwaniami, lecz nigdy nie pozwoliła, by one ją definiowały.
Jednym z najtrudniejszych momentów w jej życiu była walka z chorobą von Willebranda, zaburzeniem wpływającym na krzepliwość krwi. To doświadczenie zmusiło ją do zmierzenia się nie tylko z ograniczeniami własnego ciała, ale także ze społecznym piętnem. Elżbieta postanowiła wykorzystać swoje doświadczenie, by inspirować innych. Dzieląc się publicznie swoją historią, pokazała, że można odnaleźć siłę nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Niech tak jak Elżbieta przekształcamy nasze zmagania w świadectwo nadziei, a nasze życie w oddanie chwały Twojemu imieniu. Napełnij nasze serca pragnieniem czynienia dobra, bycia światłem w ciemności i nieustannego poszukiwania prawdy, która jest w Tobie. Prosimy Cię, Panie, abyś pomógł nam pielęgnować ducha wdzięczności. Niech doceniamy każdą chwilę życia, uznając, że każdy dzień jest cennym darem. Tak jak Elżbieta, niech żyjemy intensywnie, wiedząc, że życie jest ulotne i musimy w pełni wykorzystać dane nam możliwości. Niech nasze serca będą pełne wdzięczności i potrafią dostrzegać piękno wokół nas, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Niech podobnie jak Carlo Acutis wykorzystamy powierzone nam dary do ewangelizacji, aby nieść przesłanie miłości i nadziei do wszystkich ludzi. Niech technologia i nowoczesne środki komunikacji, które mamy do dyspozycji, będą używane do głoszenia Twojej chwały i świadectwa cudów, które dokonujesz w naszym życiu. Pomóż nam, Panie, być narzędziami pokoju i jedności, zawsze dążąc do budowania mostów, a nie murów. Prosimy Cię, Ojcze, aby życie Elżbiety i Carlo było dla nas przykładem nadziei i miłości. Gdy spoglądamy na ich historię, niech czujemy się wezwani do pełniejszego życia, podejmowania decyzji, które odzwierciedlają nasze wartości oraz pielęgnowania relacji, które przybliżają nas do Ciebie. Nigdy nie zapominajmy, że nawet w trudnych chwilach wiara może nas oświetlić i poprowadzić na naszej drodze. Pomóż nam dostrzegać Twoją obecność w każdej chwili życia, zwłaszcza w obliczu wyzwań, przed którymi stoimy. Niech szukamy w Tobie siły potrzebnej do pokonywania trudności, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Niech duchowość, która wypływa z Eucharystii, inspiruje nas do życia w miłości i hojności, przekształcając każdy dzień w okazję do służby i miłości. O Boże miłości i miłosierdzia, gdy jednoczymy się w modlitwie, pragniemy również prosić o mądrość, aby rozpoznać Twoją wolę w naszym życiu.
Niech każdy moment, w którym gromadzimy się, aby celebrować Eucharystię, przypomina nam, że nasze życia są splecione z miłością Boga i wezwaniem do służby. Niech tak jak Elżbieta i Carlo znajdziemy siłę w Eucharystii, by kochać, służyć i iść za Tobą. W obliczu świata pełnego niepewności i przeciwności dążmy nieustannie do światła Twojej prawdy i jasności emanującej z Twojego słowa. Niech wzorem Elżbiety i Carla przyświeca nam nadrzędny cel wznoszący się ponad nasze troski i osobiste aspiracje. Pragniemy być narzędziami Twego pokoju, a w tym celu potrzebujemy Twojego nieustannego przewodnictwa. Panie, wspominając ścieżkę Elżbiety Zającówny, która z odwagą stawiła czoła chorobie i poświęciła się niesieniu pomocy innym, błagamy, byś natchnął nas do podobnych działań. Obyśmy dostrzegali nasze własne zmagania i przekształcali je w sposobność do wspierania bliźnich. Niech każda łza, którą wylewamy, zamieni się w akt współczucia, a każdy ból, którego doświadczamy, uczyni nas bardziej wrażliwymi na cierpienia innych. Pomóż nam budować atmosferę miłości i akceptacji, w której każdy czuje się doceniony i rozumiany. Tak jak Carlo Acutis wykorzystał swoje talenty i umiejętności do propagowania przesłania Ewangelii, tak i my możemy odkrywać i rozwijać dary, które nam ofiarowano. Panie, obdarz nas odwagą, byśmy otwierali się i wykorzystywali nasze zdolności dla dobra ogółu. Oby technologia, często wykorzystywana do podziałów, stała się narzędziem jednoczenia, edukacji i ewangelizacji. Niech poprzez nasze czyny i słowa niesiemy nadzieję wszystkim, których spotykamy na swojej drodze, zwłaszcza tym, którzy czują się zagubieni lub zniechęceni. Na koniec, Panie, oddajemy nasze życie w Twoje ręce. Niech z radością i determinacją wypełniamy powołanie, które nam dałeś. Oby nasza wiara była światłem jaśniejącym w ciemności, prowadzącym innych do Ciebie. Niech pozostawimy po sobie dobry ślad w tym świecie, przyczyniając się do budowania Twojego Królestwa. W imię Jezusa, naszego Zbawiciela i Pana, modlimy się. Amen. Jego postawa udowadnia, że duchowość może być źródłem siły, która pomaga nam stawiać czoła wyzwaniom z godnością i determinacją, nawet w najtrudniejszych momentach. Carlo pokazał, że można żyć pełnią życia, zachowując głęboką duchowość, niezależnie od przeszkód. Rozważając życiorysy Elżbiety Zającówny i Carla Acutisa, nie trudno dostrzec pewne podobieństwa w ich dziedzictwie.
Oboje mierzyli się z poważnymi wyzwaniami, jednak znaleźli siłę w swoich przekonaniach i wierze. Elżbieta zmagała się z rzadką chorobą, a Carlo z białaczką. Oboje potrafili przekształcić swoje trudności w szansę na rozwój i inspirację dla innych. Łączy ich przede wszystkim odporność, jaką wykazali, pokazując, że przeciwności losu mogą stać się katalizatorem osobistej transformacji. Wiara odegrała kluczową rolę w życiu obojga, choć manifestowała się na różne sposoby. Elżbieta odnalazła w sztuce i aktorstwie sposób na wyrażanie swojej duchowości. Natomiast Carlo włączył Eucharystię w każdy aspekt swojego życia. Ta więź z sakrum prowadziła ich w chwilach niepewności, pozwalając im nie tylko stawić czoła swoim problemom, ale również inspirować innych do poszukiwania sensu i celu w życiu. Sposób, w jaki oboje przyjęli swoje przekonania, stanowi inspirujący przykład wiary w działaniu. Spuścizna Carla w dziedzinie ewangelizacji za pomocą technologii harmonizuje z artystyczną karierą Elżbiety. Carlo wykorzystywał innowacje technologiczne do szerzenia przesłania wiary, a Elżbieta używała sztuki jako środka do komunikowania emocji i głębokich doświadczeń. To połączenie sztuki i duchowości ukazuje, jak różne formy wyrazu mogą być wykorzystywane do inspirowania i poruszania ludzkich serc. Oboje pokazują nam, że niezależnie od obranej drogi można znaleźć większy cel w życiu. Wpływ, jaki Elżbieta i Carlo wywarli na swoje społeczności, również zasługuje na uwagę. Elżbieta dzięki swojemu talentowi ożywiła niezapomniane postacie, a Carlo poświęcił się edukacji i ewangelizacji młodzieży, przybliżając im znaczenie Eucharystii. Oboje pozostawili po sobie spuściznę, która wykracza poza ramy ich życia, inspirując kolejne pokolenia. Ich historia przypomina nam, że działania jednej osoby mogą rezonować i wpływać na życie wielu innych, tworząc sieć nadziei i motywacji. Refleksja nad życiem Elżbiety Zającówny i Carla Acutisa zachęca nas do spojrzenia na własne życie i zastanowienia się, w jaki sposób możemy stać się źródłem inspiracji dla innych. Uczą nas, że nawet w trudnych chwilach można odnaleźć sens i cel, czy to poprzez sztukę, wiarę, czy inną formę wyrazu. Czcząc ich pamięć, jesteśmy wezwani do życia w autentyczności i do poszukiwania sposobów na pozytywny wpływ na świat wokół nas.
Życiorysy Elżbiety i Carla podkreślają, jak ważna jest odporność i wiara w naszym życiu. Eucharystia, będąca centrum życia chrześcijańskiego, daje nam nadzieję w obliczu wyzwań. Uczestnicząc w tym sakramencie, nie tylko otrzymujemy łaskę Bożą, ale również jesteśmy powołani do bycia narzędziami tej łaski w świecie. Duchowość, która wyrasta z Eucharystii, przekształca nas, odnawia i posyła, abyśmy byli światłem w ciemności i solą ziemi. Boże, nasz Ojcze Niebieski, zgromadziliśmy się dziś w duchu prawdy, szukając Twojej obecności w każdym aspekcie naszego istnienia. Wspominamy dziedzictwo Elżbiety Zającówny, kobiety, która pomimo przeciwności losu jaśniała niczym gwiazda na firmamencie sztuki i solidarności. Z odwagą i niezłomnością stawiła czoła chorobie von Willebranda, przekształcając swój ból w siłę, która nie tylko ją prowadziła, ale także oświetlała drogę wielu innym. Panie, rozważając jej życie, prosimy Cię o tę samą determinację, którą ona posiadała, aby odnajdywać sens nawet w obliczu najtrudniejszych wyzwań. Niech nauczymy się postrzegać nasze trudności jako szansę na rozwój i służbę bliźnim. Tak jak Elżbieta odnalazła w aktorstwie sposób na dotarcie do serc ludzi, niech i my odkryjemy nasze talenty i wykorzystamy je do tworzenia lepszego świata, inspirowani Twoją miłością. Spraw, abyśmy byli jak Elżbieta, która poświęciła się dla dobra innych i która odchodząc od sceny odnalazła nowe powołanie w życiu. Niech zawsze pamiętamy, że prawdziwe gwiazdy to te, które nawet w ciemności potrafią świecić i prowadzić innych. Niech światło Twojej łaski jaśnieje w nas, a poprzez nasze czyny szerzymy współczucie i miłość. Pamiętamy również o błogosławionym Carlo Acutisie, młodym człowieku, którego życie było świadectwem wiary i oddania Eucharystii. Panie, niech pasja, jaką żywił do Twojej prawdziwej obecności w Eucharystii, zainspiruje nas do gorliwego jej poszukiwania. Niech zrozumiemy, tak jak Carlo, że Eucharystia jest naszą drogą do nieba. Kiedy karmimy się Twoim ciałem i krwią, niech będziemy umocnieni w trudnych chwilach i zachęceni do dzielenia się tą radością z innymi. Ojcze, w tym momencie prosimy Cię, abyś pomógł nam dostrzegać nasze ograniczenia i akceptować nasze słabości. Niech, tak jak Elżbieta, przekształcamy nasze zmagania w świadectwo nadziei, a nasze życie w oddanie chwały Twojemu imieniu. Napełnij nasze serca pragnieniem czynienia dobra, bycia światłem w ciemności i nieustannego poszukiwania prawdy.
która jest w Tobie. Prosimy Cię, Panie, abyś pomógł nam pielęgnować ducha wdzięczności. Niech doceniamy każdą chwilę życia, uznając, że każdy dzień jest cennym darem. Tak jak Elżbieta, niech żyjemy intensywnie, wiedząc, że życie jest ulotne i musimy w pełni wykorzystać dane nam możliwości. Niech nasze serca będą pełne wdzięczności i potrafią dostrzegać piękno wokół nas, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Niech, podobnie jak Carlo Acutis, wykorzystamy powierzone nam dary do ewangelizacji, aby nieść przesłanie miłości i nadziei do wszystkich ludzi. Niech technologia i nowoczesne środki komunikacji, które mamy do dyspozycji, będą używane do głoszenia Twojej chwały i świadectwa cudów, które dokonujesz w naszym życiu. Pomóż nam, Panie, być narzędziami pokoju i jedności, zawsze dążąc do budowania mostów, a nie murów. Prosimy Cię, Ojcze, aby życie Elżbiety i Carlo było dla nas przykładem nadziei i miłości. Gdy spoglądamy na ich historię, niech czujemy się wezwani do pełniejszego życia, podejmowania decyzji, które odzwierciedlają nasze wartości oraz pielęgnowania relacji, które przybliżają nas do Ciebie. Nigdy nie zapominajmy, że nawet w trudnych chwilach wiara może nas oświetlić i poprowadzić na naszej drodze. Pomóż nam dostrzegać Twoją obecność w każdej chwili życia, zwłaszcza w obliczu wyzwań, przed którymi stoimy. Niech szukamy w Tobie siły potrzebnej do pokonywania trudności, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Niech duchowość, która wypływa z Eucharystii, inspiruje nas do życia w miłości i hojności, przekształcając każdy dzień w okazję do służby i miłości. O Boże miłości i miłosierdzia, gdy jednoczymy się w modlitwie, pragniemy również prosić o mądrość, aby rozpoznać Twoją wolę w naszym życiu. Niech każdy moment, w którym gromadzimy się, aby celebrować Eucharystię, przypomina nam, że nasze życia są splecione z miłością Boga i wezwaniem do służby. Niech tak jak Elżbieta i Carlo znajdziemy siłę w Eucharystii, by kochać, służyć i iść za Tobą. W obliczu świata pełnego niepewności i przeciwności dążmy nieustannie do światła Twojej prawdy i jasności emanującej z Twojego słowa. Niech wzorem Elżbiety i Karla przyświeca nam nadrzędny cel, wznoszący się ponad nasze troski i osobiste aspiracje. Pragniemy być narzędziami Twego pokoju, a w tym celu potrzebujemy Twojego nieustannego przewodnictwa, Panie. Wspominając ścieżkę Elżbiety Zającówny, która z odwagą stawiła czoła chorobie i poświęciła się niesieniu pomocy innym, błagamy, byś natchnął nas do podobnych działań.
Obyśmy dostrzegali nasze własne zmagania i przekształcali je w sposobność do wspierania bliźnich. Niech każda łza, którą wylewamy, zamieni się w akt współczucia, a każdy ból, którego doświadczamy, uczyni nas bardziej wrażliwymi na cierpienia innych. Pomóż nam budować atmosferę miłości i akceptacji, w której każdy czuje się doceniony i rozumiany. Tak jak Carlo Acutis wykorzystał swoje talenty i umiejętności do propagowania przesłania Ewangelii, tak i my możemy odkrywać i rozwijać dary, które nam ofiarowano. Panie, obdarz nas odwagą, byśmy otwierali się i wykorzystywali nasze zdolności dla dobra ogółu. Oby technologia, często wykorzystywana do podziałów, stała się narzędziem jednoczenia, edukacji i ewangelizacji. Niech poprzez nasze czyny i słowa niesiemy nadzieję wszystkim, których spotykamy na swojej drodze, zwłaszcza tym, którzy czują się zagubieni lub zniechęceni. Na koniec, Panie, oddajemy nasze życie w Twoje ręce. Niech z radością i determinacją wypełniamy powołanie, które nam dałeś. Oby nasza wiara była światłem jaśniejącym w ciemności, prowadzącym innych do Ciebie. Niech pozostawimy po sobie dobry ślad w tym świecie, przyczyniając się do budowania Twojego Królestwa. W imię Jezusa, naszego Zbawiciela i Pana, modlimy się. Amen.